Mówisz, że bazujesz na modelu diety niskowęglowodanowej. A jakby to było, jakby cukrzyk wszedł na dietę karniwora, gdzie w ogóle nie ma węglowodanów? I by naturalnie wszedł w stan ketozy? Czy tak by się stało?
Tak, jak każda osoba, nie? Jak każda osoba, która przestaje jeść węglowodany. No, nasze organizmy są strasznie bystre i one sobie próbują, jakby one robią wszystko, żeby ta glukoza była w organizmie. To nie ma tak, że jak ktoś jest na keto, to ma poziom cukru wynoszący 0, czy tam na keto, czy na diecie tej właśnie, o której mówisz, carnivore, gdzie nie ma węgli, czy tam są szczątkowe. Jakby no wchodzimy w ketozę i tyle, ponieważ jest to mechanizm zabezpieczający nasze organizmy. Po prostu organizm przełącza się w inny tryb i próbuje sobie pozyskiwać energię z tłuszczu. To też jest spoko. Mamy też taki mechanizm jak glukoneogeneza, która jest naprawdę w dużym uproszczeniu, to jest strasznie skomplikowany proces, jest pozyskiwaniem glukozy z rozpadu białek. I po prostu mówię, nasze organizmy mają różne swoje sztuczki, żeby ten poziom cukru utrzymać w normie, więc jakby taka dieta z dużym ograniczeniem węglowodanów, ona nie spowoduje, że będziemy mieli poziom cukru 0, tylko że po prostu będzie prawdopodobnie ten cukier dużo bardziej stabilny, co oczywiście no, to sprawdzałem, udowodniłem i tak dalej, choćby stosując dietę albo z niską podażą węglowodanów rzędu 70, 80, 90 na dobę przy dość dużej kaloryczności. I oczywiście stosując dietę keto, nie? No też byłem na takiej diecie i ja czułem się bardzo dobrze, mi taka dieta służy w takich krótkich jakby okresach, na przykład 2 tygodnie, no nie? Diety ketogenicznej. Pewnie wchodziłem w ketozę, nie sprawdzałem tego w żaden sposób, może następnym razem to zrobię, ale pewnie wchodziłem, no bo przy takiej, cudów nie ma przy takiej małej ilości węgli, więc tak to działa.
Dlaczego tylko 2 tygodnie na przykład diety keto u ciebie mówisz, że się sprawdza, a dłuższe nie?
Wiesz co, ja lubię jeść po prostu więcej węglowodanów, bo przykładowo jak idę na siłownię, lubię sobie podbić poziom cukru no, tym cukrem prostym, nie?
Czy jak?
Tymi kostkami z dekstrozą. I jakby to już jest jakieś, nie wiem, 5-10 gramów cukru prostego na początek treningu. Czasami wyjdzie, że muszę jeszcze zjeść z 10 czy 15. Tak jest po prostu. Więc ja bym nie mógł się trzymać tych 15, tych 50 gramów na dobę, więc po prostu wychodziłbym z ketozy. Jakby ja nie czuję potrzeby, kompletnie nie czuję potrzeby bycia na diecie z tak dużym ograniczeniem węglowodanów. Jest mnóstwo produktów, które ja po prostu lubię jeść, które zawierają siłą rzeczy węglowodany.
I jakby taki poziom mniej więcej 80-100 gramów na dobę to jest takie moje fajne optimum, w którym jest fajnie mi też gotować, nie? Bo jakby nie możemy rozważać diety tylko przez pryzmat tego, że służy nam na przykład, nie wiem, jakiemuś parametrowi, ciśnieniu, poziomowi insuliny czy cukru, bo jakby też są inne aspekty. Więc na przykład nie możemy w życiu pomijać aspektu, jakim jest tak zwany dropout z jakiejś diety. Po prostu ludzie z jakiejś diety wylatują. I są duże badania, w których wniosek jest taki, że na przykład dieta ketogeniczna działa tylko po... Kiedyś czytałem takie badanie, że działa tylko rok, że się chudnie, a potem waga staje albo zaczyna rosnąć. I się zastanawiali dlaczego, no nie? I jak się wniknie w takie badanie, to pokazuje się, że po prostu ludzie przestali się w ten sposób odżywiać. Nie, że coś się zablokowało po tym roku i że nagle dieta keto już nie działa, tylko po prostu ludzie z niej wylatywali. I to też trzeba brać pod uwagę, dając komuś jakieś zalecenia, bo ja uważam, że żeby trzymać, że w obecnych czasach i tym mindsecie, który my mieliśmy budowany przez ostatnie kilkadziesiąt lat, naprawdę trzeba mieć, jak ten Jarosław Psikuta, trzeba mieć naprawdę silną psychikę. I ja uważam, że gdzieś tam ja tą psychikę jednak mam całkiem, całkiem dość, dość dobrą. Mi się łatwo trzyma na diecie, nie? Jak ja sobie postanowię, że jem tyle i tyle, to jem tyle i tyle węglowodanów. Mam inne problemy z odżywianiem, ale to potem mogę o nich powiedzieć, z którymi już mi jest ciężej się trzymać, ale akurat z tym nie mam problemu, ale dla wielu osób to jest nie do przeskoczenia, że oni sobie nie zjedzą makaronu, że nie zjedzą ryżu, że nie zjedzą chleba na przykład. I nie przekonasz takich osób łatwo, naprawdę. Od nich wymaga, takie osoby muszą mieć ogromne pokłady motywacji, chęci i tak dalej, a potem są tykającą bombą, bo po prostu z tego rowerka spadną. I bardzo często niestety jest tak, że ludzie są zero-jedynkowi, że jest ekstremum albo i zero węgli, zero chleba, zero owsianki, zero owoców i tak dalej, albo kuźwa po korek, nie? Tych samych produktów. Więc bardzo ciężko czasami jest złapać ten taki balans po środku. Ja uważam, że po środku jest najfajniej, jest najwygodniej robić, że żadne ekstremum nie jest dobre, szczególnie w diecie, naprawdę.
W zasadzie to bycie cukrzykiem polega na utrzymywaniu ciągle tego balansu, ale tak jak mówisz, że masz na co dzień tam 80-100 gramów węglowodanów, to szczerze ci powiem, że jeżeli masz aktywny styl życia, to ty możesz być w ketozie, nawet przy takiej podaży węglowodanów.
Mhm.
To musiałbyś...
Może tak, ja mogę sobie zacząć mierzyć ketony, bo to też jest dość interesujące. Ja na pewno w tą ketozę wchodzę. W ogóle zobacz, i wiele osób nie wie, że tak naprawdę w ketozę wchodzi choćby na chwilę w momencie, kiedy zaczyna trochę głodować.
Bo ketony głodowe to jest normalna sprawa, nie? To jest efekt tego, że po prostu mieliśmy za małą podaż jedzenia w ogóle. Pojawiają nam się ketony we krwi, no i one tam są, więc możemy powiedzieć, że jesteśmy częściowo gdzieś tam w ketozie jakiejś początkowej. I to jest normalny stan, nie? To nie jest coś jakiegoś niezwykłego, że tam sobie trzeba wypracować to i potem się modlić do tego. To po prostu jest to stan, który ma nas w jakiś sposób zabezpieczyć, więc może i w tą ketozę gdzieś tam wchodziłem, chociaż przy mojej dużej podaży białka wątpię, że tak było. Musiałby dominować naprawdę mocno tłuszcz. Mam dużo białka.
No to myślę, że trzeba sprawdzić. A jeszcze się zastanawiam, bo popularne swojego czasu były śniadania białkowo-tłuszczowe. Czy jeżeli cukrzyk zjadłby sobie na śniadanie 3 jajka na maśle i trochę boczku, to czy on by musiał stosować i dawać sobie tą insulinę, czy jednak nie musiałby w takiej sytuacji?
Wiesz co, zależy od osoby oczywiście z cukrzycą, bo na przykład w moim przypadku oczywiście musiałbym. Znaczy musiałbym, no w sensie ja tak jadam, ja bardzo często jadam śniadania białkowo-tłuszczowe, bo je strasznie lubię. No i co? No tak jest, nie? Że ten poziom cukru, no zależy od osoby, naprawdę. Bo u niektórych osób samo zaczęcie, samo wstanie z łóżka rano będzie powodowało, że cukier będzie rósł mu. I w momencie, kiedy on zje, nie poda sobie żadnej insuliny, ten cukier będzie rósł dalej. Więc czasami trzeba sobie podać insulinę już nie na sam ten posiłek, tylko na ten wzrost, który jest wywołany tym takim efektem. Są różne efekty. Jest efekt brzasku, który gdzieś tam pojawia się w okolicach 4, 6 rano i jest to jakby wynik naturalnego wydzielania hormonów przeciwstawnych do insuliny i przez to możemy mieć rano wysoki poziom cukru, opór na insulinę i tak dalej. Natomiast jeszcze jest taki efekt, kurczę, jak to było, feet on the floor. Prawdopodobnie, nie wiem, czy w Polsce jakoś mamy na to określenie. Generalnie chodzi o to, że jak stawiamy stopy na podłodze, to nam cukier zaczyna rosnąć. To też jest związane z hormonami, z naszym cyklem dobowym. No i normalne osoby sobie z tym radzą, takie, które wydzielają insulinę, sobie z tym radzą. Natomiast osoby z cukrzycą nie. No i często nawet na śniadanie niemal pozbawione całkowicie węglowodanów musimy sobie jakąś insulinę po prostu podać. Tak jest na pewno w moim przypadku.
Mhm. Co ciekawe, z rana jest najlepsza insulinowrażliwość, jeżeli chodzi o osoby zdrowe. To też się właśnie łączy z tym rytmem dobowym. A jeszcze mam do ciebie pytanie, czy to był tylko przedsmak, a cała rozmowa już dostępna od piątku na moim drugim kanale podcastowym. Link w opisie. Jeżeli dotarłeś do końca, to zostaw w komentarzu taką oto emotkę małpki.
Pokazuje mi ona, że nie jesteś botem, a prawdziwym Homo sapiens. A w dodatku wspierasz cały projekt oraz moje morale. Zostaw jeszcze łapkę w górę oraz subskrypcję, aby być na bieżąco i widzimy się w piątek. A teraz czas na autopromocję. Część z Was może nie wiedzieć, ale napisałem własną książkę. Jeżeli interesujesz się rozwojem osobistym lub jesteś na początku swojej drogi w tym temacie, to ta pozycja jest dla Ciebie. Z pomocą Progressus Dux skrócisz sobie drogę o stokroć. Streściłem w niej kilka lat swojego rozwoju w 85 praktycznych rozdziałów wypełnionych konkretami. Darmowe fragmenty już dostępne na stronie internetowej przemekwojcicki.pl lub w linku w opisie. I nie, nie jest to żadne zbieranie danych do newslettera, po prostu wchodzisz w linka i od razu masz całą treść. Nie zbieram żadnych maili, nic z tych rzeczy. Książka została wydana w edycji limitowanej do 100 egzemplarzy. Tak się składa, że robiąc ostatnio porządki, natknąłem się jeszcze na kilka z nich. Także na stronie przemekwojcicki.pl znajdziesz darmowe fragmenty, darmowe rozdziały. Znajdziesz również możliwość zakupienia tej książki właśnie w edycji limitowanej, zostało kilka egzemplarzy oraz w e-booku. Na tejże stronie znajdziesz również transkrypcję podcastów. Więc jeżeli myślisz o zakupie tej książki, to lepiej się śpiesz, ponieważ ilość egzemplarzy jest mocno ograniczona. Miłej lektury i do następnego. Hej!